Aleksander Sosna, dziś zastępca prezydenta Białegostoku, w ubiegłym roku dał się poznać jako tłumacz na łamach prawosławnego Biuletynu Informacyjnego. Przełożył artykuł rosyjskiego dziennikarza. Tekst pod tytułem Polski obóz internowania nie podoba się Stowarzyszeniu Akcja Katolicka. Według stowarzyszenia artykuł jest antypolski, fałszuje historię i na publikację nie zasługuje. Stowarzyszenie wysłało w tej sprawie protest do prezydenta Białegostoku.
Polska ciągle pamięta wszystkie swoje żale i pretensje do wschodniego potężnego sąsiada, Imperium Rosyjskiego. Pamięta wszystko. Trzy rozbiory Polski, inicjatorem których nie była Rosja, tylko Austro-Węgry i stare katyńskie wydarzenia. A naszych niedocenionych ofiar, sześciuset tysięcy radzieckich żołnierzy poległych za wyzwolenie Polski, Polacy nie pamiętają. Chociaż ich nie napisał, Aleksander Sosna pod tymi słowami się podpisał. Nie jako autor, tylko jako tłumacz. Teraz zastępca prezydenta Białegostoku tłumaczy siebie, bo wyjaśnień żąda Akcja Katolicka. Zdaniem członków stowarzyszenia artykuł szkaluje Polskę.
I jeżeli się podpisuje pod tym tekstem, bo jeżeli go przetłumaczył, to moim zdaniem jest to równoznaczne, że to jest jego, jego punkt widzenia, bo no, ten tekst miał jakiś cel.
Aleksander Sosna celu publikacji nie ukrywa, a ataków na siebie nie rozumie.
Naszą intencją było pokazanie, jak druga strona widzi historię, która jest drażliwa, dotycząca stosunków Polski i Rosji.
Aleksander Sosna zaznacza, że artykuł przetłumaczył, zanim został zastępcą prezydenta Białegostoku. Jego szef o sprawie wie, Akcja Katolicka wysłała do Urzędu Miejskiego oficjalny protest.
Tutaj bezpośrednio jakiejś winy mojego zastępcy nie dostrzegam, natomiast mogę powiedzieć, że sytuacja jest nieco niezręczna, ale powstała już dosyć dawno, w związku z tym na to nie miałem wpływu.
Zdaniem historyków artykuły, które budzą emocje, drukować warto. Dzięki nim nasza wiedza jest pełniejsza. Trzeba jednak robić to z głową.
Taki tekst powinien być opatrzony komentarzem ze strony redakcji. Jeżeli tego komentarza nie ma, to znaczy, że redakcja w jakiś sposób z treściami publikowanymi, publikowanymi na swoich łamach się solidaryzuje.
Biuletyn informacyjny, który przedrukował artykuł rosyjskiego dziennikarza, na polemikę się nie zamyka. Redakcja chce udostępnić swoje łamy członkom Akcji Katolickiej.